Ratujmy wzrok dzieciom to cykliczny program jeleniogórskich zakładów optycznych. Przez 9 lat w Kowarach przebadanych zostało blisko 1500 uczniów pierwszych klas szkoły podstawowej i gimnazjalnej.
Badania staramy się, żeby były na terenie szkół, co jest niezwykle ważne, bo nawet można wtedy zbadać dziecko, które z powodu jakiejś niewydolności wychowawczej rodziców, z powodu trudnych warunków, może nie być wcześniej zdiagnozowane okulistycznie.
Tylko w zeszłym roku szkolnym dzięki programowi wykryto wadę wzroku u 46 z 246 przebadanych dzieci.
Idąc dalej, proponujemy również tym biednym dzieciom za darmo szkła, ale też oprawki.
W kowarskim ratuszu wręczono podziękowania nie tylko przedstawicielom JZO, ale także optykom, którzy czynnie włączyli się w akcję. Rodzice nie pozostali obojętni.
Od samego początku mieliśmy dość wysoki współczynnik realizacji recept, które były wystawione. I to w zasadzie najbardziej cieszyło, że rodzice po prostu podjęli ten temat.
W tym roku szkolnym do akcji przystąpi także Karpacz.
Jeżeli to ma dotyczyć klas pierwszych szkoły podstawowej i gimnazjum, to w przypadku Karpacza będzie objętych tym badaniem 80 dzieci.
Już niedługo kolejna edycja akcji rozpocząć ma się także w Jeleniej Górze.